Jutro pogodnie na wschodzie, a na zachodzie miejscami popada. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy dużo przejaśnień, a nawet rozpogodzeń, ale od zachodu zacznie się chmurzyć i w drugiej części nocy miejscami popada tutaj deszcz ze śniegiem i śnieg. Również w Sudetach możliwe opady śniegu. Lokalnie na wschodzie i południu utworzą się mgły ograniczające widzialność do dwustu metrów i osadzające szadź. Na drogach może być ślisko. Mroźno w rejonach podgórskich do minus ośmiu stopni. Poza tym od minus sześciu stopni w Małopolsce przez minus cztery w głębi kraju do około zera na wybrzeżu zachodnim. W ciągu dnia od wybrzeża po Dolny Śląsk będzie się chmurzyć i w wielu miejscach spadnie niewielki śnieg i deszcz ze śniegiem. W Sudetach śnieg. Nad resztą kraju po ustąpieniu lokalnych mgieł na ogół pogodnie i wyjrzy słońce. Temperatura nie przekroczy dwóch do czterech stopni. Tylko na Suwalszczyźnie maksymalnie około zera. Chwilami silniejszy wiatr tylko w województwach północnych. W czwartek przewaga słońca, ale ponownie chwilami będzie się chmurzyć. Na wybrzeżu miejscami słaby deszcz ze śniegiem, a nawet sam deszcz, a na południowym wschodzie popruszy śnieg. Temperatura bez zmian od zera na Podlasiu do pięciu stopni na Pomorzu Zachodnim. W piątek rano i przed południem mglisto i pochmurno, jednak w ciągu dnia będzie pogodnie. W sobotę i niedzielę więcej opadów, głównie w zachodniej części kraju. Do zobaczenia wieczorem.